Cześć, witajcie, z tej strony D J Albyn, a to już jest jedenasty? Tak, jedenasty odcinek serii Zagrajmy The Last of Us Part dwa. W poprzednim odcinku dostaliśmy się do stacji telewizyjnej, w sensie jesteśmy obok niej. Skończyliśmy... Znaczy skończyliśmy. Może przeszliśmy przez labirynt pułapek. Tak irytujący, że... że po prostu tego nie wracajmy. Um, no i wyszliśmy z, z tej głównej części miasta. Od tych z W L F. Dużo ich było. Nawet bardzo.
Może się wespniemy.
Można, ale jeżeli, jeżeli to jest sugerowane, to znaczy, że coś tutaj może być. Ale nie musi. Hmm. To jest duży, otwarty teren. Na pewno coś tutaj będzie. Coś tutaj będzie. Cegiełka. Do cegiełki będzie dom. Tu jest jakaś. Klucz francuski. Chcemy? Chwilę, zobaczmy go. Można go ulepszyć. W sumie i tak mamy fulla. Tego to... Już tego i tak nie zużywamy, to... Można. Czemu by nie? Okay. Zobaczmy, jak to wygląda. W sensie to... No jest ostrze, widać ostrze. Seattle News Channel. Nie ma, nie ma co. Bez przedłużania. Lećmy do stacji. Wspinajmy się na nią. Elisa ma kucnęła. Czy to może ja kliknąłem przez, przez przypadek? Coś się muzyka zmienia. To jest dużo tego szkła.
Och, kurwa.
I dużo plam.
O, ostro. Robota Tomiego? Wejdźmy do środka.
Miejmy nadzieję, że to miego.
Nie chciałbym, żeby to była robota czego, kogoś innego. Na przykład zarażonych. W ogóle zastanawiam się, kiedy byśmy, kiedy łuk znajdziemy. Sądząc po tym, że tutaj są strzały, to wydaje mi się, że niedługo. Albo już można było, a ja tego nie zauważyłem. Ale wiatr znowu wieje. Ja weźmy strzelbę do, do, do ręki. Zawsze to trochę bezpieczniej. W starciach jeden na jeden. Kogo nie ma? Życie po wczorajszy, yy, wczorajszych. <laughs> Nie wczorajszych, tylko po poprzednich. Zróbmy jed, jeszcze jeden tak. Żyć, yy, życie po ostatnich. Po ostatnim odcinku przez te pułapki. No, nie.
Kurwa. Ostrożnie.
Nie, nie, nie. Ja mam to, ja mam klucz francuski, z którego zrobiłem sobie toporek. Nowy. Nie bez powodu jest, y, t-, trzeba pod tym się schylić. Dobra, idźmy. O, ładnie, ładnie zgrabnie to zrobiłem. Ale... A może bez powodu? Czy ja mam wrażenie, że coś tutaj na nas wyskoczy? Wy też macie takie wrażenie? To nie jest miejsce, w które trzeba iść. Ale fanty przyjemne. A! O, o. Nieprzyjazna okolica.
Horror. To na bank nie był Tommy. Kto to kurwa zrobił? Nie wiem.
To mi by ich nie powiesił.
Ale to wiadomość. To świeża sprawa. Myślisz, że wciąż tu są?
Wiadomość?
Oby nie. Ale bądź czujna.
Nie.
Znowu to graffiti. Co to za koście?
Co?
Ktoś, z kim wilki miały na pieńku. To jakieś totalne świry.
Tutaj dużo cieni będę musiał porobić, bo... Eksploracja miejsc. Tu nagle możemy biegać. Tu na bank będą przeciwnicy. Sporo też tutaj jest osłon. W sensie... W tych czasach osło... Yy, ten... Każdy większy przedmiot, za którym można się schować, to osłona. No nie oszukujmy się. Coś tam jest, czy tylko...
Za mną.
Tutaj trzeba iść. Więc może cofnijmy się jeszcze na chwilę. Póki mamy tą możliwość. Chociaż w sumie wychodzi na to samo. Amunicja do rewolwera. Eee, nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć.
Tędy, Ellie.
Ale wiem, że... Może jednak ten weźmy.
To wszystko tutaj nie jest normalne. I to są już drzwi, które musimy otworzyć.
Szlak.
To dobrze, czy...
Tam jest kolejne ciało. Nie podoba mi się to. Jesteśmy na widoku. Musimy przeszukać budynek. Chcę znaleźć Leah'e. Tylko ostrożnie.
Eee, faktycznie tam jest kolejne ciało. Chodźmy tędy. Jest klimat grozy. A to wszystko i wyłącznie po to, żeby później jakiś zarażony czy inny coś wyskoczyło. Ot tak. Mm. Mimo że już się z nim pojedynkowaliśmy niejednokrotnie, czy to na e, czy to w większej grupie, czy to z większą grupą e, zarażonych, czy też z większą grupą łowców, W L F, jak zwał, tak zwał. Czy to w jedynce, czy w dwójce, wiemy, o co chodzi. To i tak czy siak nas to wystraszy. W sensie mnie. Bo sam pamiętam, yy, lubię oglądać horrory. I jak się wystraszę czegoś, to to jest nic w porównaniu z tym, co... W sensie o, horrory. Lubię oglądać gry ho- typu horror. Yy, I jak ja się czegoś wystraszę, to to jest nic w porównaniu z tym, co odczuwa w tym samym momencie osoba, która gra. Można się śmiać z tego, z jego reakcji czy coś. To jest normalna rze- kolej rzeczy, że czyjaś krzywda człowieka rozbawi. Nie zawsze, ale czasem tak jest.
Słyszałaś to? Co to?
szesnaście naboi. Warto pamiętać, że to jest full.
No to wracając, yy... taka jest natura ludzka. Jeżeli nikomu się większa krzywda nie dzieje, tylko na przykład się czegoś wystraszy, czy coś, czy coś, coś. Taka jest natura ludzka. Jeżeli komuś się większa krzywda nie stanie, a coś się, a coś się zdarzy, na przykład wystraszy się, czy... Otwieramy drzwi. To fajnie. Yy, a... No, czy, czy to się jakaś krzyw, krzywda yy, mniejsza stanie, nie wiem, tylko się przewróci, upadnie, albo coś w tym deseń, to się człowiek będzie śmiał, bo to jest taka natura ludzka. Dobra, już jestem. Coś dużo tego uzbro- uzbrojenia. I to nie jest dobry znak. Zdecydowanie za dużo. Twórcy coś. Chwilę, czy to jest Leah? To jest chyba Leah. Czy Abby? Nie, to nie.
To ona. Leah.
Leah. Czyli to nie Abby. A wygląda przez chwilę podobnie.
Na pewno? Tak. Kosmos bardzo chciał, żeby zginęła, co? Nie ma nic przy sobie. Dina. Hmm? Wszyscy tu są. Czekaj. To obok Jackson. Patrz, jak się kurwa szczerzą. To ona.
Ona go zabiła.
Nie puści mnie tego, sucho. Płaz.
Troje z głowy. Troje z głowy.
Szóstka tu dwójka, odbiór. Potrzebne wsparcie dla Indii w drodze do stacji. Powtarzam, potrzebne wsparcie dla Indii, odbiór.
Kurwa. Da, zbierajmy się.
Czy już wiemy, co się z nią...
No, nie żyje. Jak się z tym czujesz? Wnerwia mnie, że z nią nie pogadałyśmy. Ta. Ona nie skrzywdziła Joela. Zmuszanie jej do gadania byłoby pojebane. Przebyła setki kilometrów, żeby go skatować. Mam w dupie, czy trzymała kij. Rozumiem. Czy chcemy się gdzieś zaszyć?
To też prawda.
Przejrzeć rzeczy Lee? No raczej. Pójdźmy w głąb miasta. Zabarykadujmy się gdzieś.
Tu jest jakiś kabel. Nie wiem, tak mi się jakoś rzucił w oczy. <laughs> Mhm, tędy. Jezu, musiała tak tupnąć. Blizny?
Jak się stąd wydostaniemy? Za mną.
Ściągamy.
Sprawdź, czy budynek jest czysty.
Nie dam im tak wisieć.
A co to dla nich za różnica? Ruszaj!
Jeden ma łuk. Widać trójkę, ale na pewno jest ich gdzieś tutaj więcej. Raz, dwa, trzy, cztery. Ten jest gdzieś tak. O Jezu.
Widziałem jakiś ruch. Tu w środku! Puszczaj ją!
Nacierać!
Po lewej!
Pilnujcie! Jest pułap ma...
O, o. Jest kolejny. Oj, to było bliskie. Bardzo bliskie.
Lepiej zwiewaj!
Ech, nie damy im za wygraną na pewno.
To już wszyscy? Myślę, że tak.
Szybko to poszło.
Słyszę kolejnych. Tędy. Chodź.
Czyli jednak nie wszyscy.
O kurwa! Ellie, chodź!
O, o.
To one, mamy je!
Ellie, przez to okno!
Czyli teraz uciekamy.
O kurwa! Dina, musimy uciekać!
Intruzi! Tutaj!
Czy to wy?
Zostaw ich! Strzelaj!
Biegiem! Musimy ich zgubić!
Z przodu!
Cholera!
Tędy?
W porządku. To da nam chwilę. Ruszajmy.
O Jezu.
Znaleźć wejście!
I zarażeni tutaj na bank będą.
Uwaga, zarodniki. Maski.
Aha.
Dobra.
Dobra, chodźmy dalej.
Musimy iść dalej.
Ciekawie. Się zapowiada. I ma nabo- dwanaście naboi do re rewolwera, to jest max. O nie, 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 nie. Nie.
Oby było tam przejście. Prawie nas mieli. Wiem.
Nie da rady wrócić, nie. O, w mordę. Tam jeszcze była tamta strona. Dobra. Wiecie co? Pójdziemy tam w następnym odcinku. No. Mam nadzieję, że ten wam się spodobał. Eee, czyli tak, Leah z, z głowy. Najważniejsze. Najważniejsze to teraz uciec tym z W L F. No dobra. To jeszcze raz mam nadzieję, że wam się film spodobał. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.